Pod flagą walczcie, pod flagą.
Bieda.
Kaw wjeżdża, kaw wjeżdża.
Alejandro leży.
Jaro się wywalił.
Nie ma kawa.
Nice.
Siedem.
Kurwa, no nie mogę do mena dojść.
To już zdycha.
Dajcie mi fraga, no.
Wziąłem cię.
Zostało dziesięć kili.
Zdobył chorągiew, zdobył chorągiew.
Nice Bogu, dobra robota.
Kurwa.
Dobrze.
Dobra, to chuja tym dajecie, kurwa.
Bogu, dobrze,
Kawa patrz, sorry.
Nikt nie poszedł tam na młynek. Ze trzy osoby.
Zabiłem, ale nie się zastrzelał.
Ona wchodzi.
Plecy kaw, plecy kaw.
To do ugrania jest zaraz.
Nic kurwa nie siada, no.
Chyba na blisko.
Kurwa, no dajcie mi tą broń.
Zmieniają magazyn. Zmieniają magazyn. Nikolas.
Pierdolę tą grę.
Dobrze.
Jak, jak to trafiło sobie?
Normalnie.
Na flagę, na flagę mam. Plecy
Vadim! Taka flaga siedzi, nie? Ta flaga tak jak
Kontra.
Żółte wody.
Jeszcze
Żółte.
Wyszedł do Snickersa wyszli jeszcze.
Nie, do reszta.
Kto nie wysłał jeszcze go do Snickersa?
Lanos, nie, nie źle.
It's gonna be what it's gonna be. Five pounds of courage, buddy base, ten pounds with a gold tee. Uh, it's a war dance, a victory step. A when you insist it's my rep.
Okej, to jest na tym murku po lewej,
John Cena trademark, y'all are so so. And talk make, but don't know the recipe for dodo.
No rzeczywiście oni tam.
Aiming guns in all your photos.
Czemu chodzi husarz z kopią bez konia?
Your big jocks are blatant no so. See what happens when the ice age melt. You see monetary status is not what matters, but it helps.
Chyba, że- Chyba- chyba żółte wody.
Timepiece by Benny, if any. Love me is the same reason y'all A man's measured by the way that he
Wodę bez konia
A bo to jest pika na konia.
thinks. Not ice links, leather and mink.
No to
I spent
Żółte wody.
Gabryś, to to
Flaga biego!
Konny low, konny low, konny low.
Idziemy na flagę?
Ej, kawa, kaw, kaw, kaw. Kawa, kawa, kawa. Full kawa.
Nie, nie!
Kawa.
Nie! Widzieliście, co zrobił, że to kurwa? Ale na kopię wjebał.
Postawiono?
Tak, ale przecież na postawiłem kopię wjebał. Tak.
Wiesz,
O nie! Przepraszam.
Alex ma za trzydzieści lat.
idźcie pod flagi, idźcie pod flagi, bo wysoko mają bardzo, bardzo wysoko.
A, no, ale leci.
No wiesz, że Sosnowca też ma.
Ja idę.
Tatuś.
Coachuj go, coachuj go!
Dobrze.
Ja pierdolę.
Teraz to już musicie iść, no.
Ogon tu.
Ej, plecy, Snickers, kurwa.
Wow.
Dobra, jest tatuś w wojsku.
Stójcie pod flagami ktoś.
Lewo kawa,
Jarosz.
Trzymaj, trzymaj tą listę.
No
To też jest ten gościu.
Ktoś by się musiał... O! O! I zauważył.
Dobrze.
Podnieś Podnieś
No ale kurde...
No wiesz, że kurde normalnie działa.
Na razie
Już, już,
Daję go.
Chyba, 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 chyba się...
A to by
Podniesiesz. Schowaj ją sobie w dupę.
O, Lanos, Lanos mi zbierę, jak mi się kopie złamie, to się do Lanosa
Bogu plecy masz?
Kurwa, pogońca.
Flagi, to flagi wszystko. Tak, spierdalamy.
Pierdala ci, kurwa.
Powiedz, że nie.
Plecy idzie.
Tak.
Ma to Longinus.
Spędaj
Plecy idzie pan, plecy idzie pan.
O!
Plecy. Kozak pancerny.
Bez Bogu, Manka.
Kozak.
Dobrze, Bogu.
Mamy Mamy tam rozkłada kierujemy.
Dobrze. Ugrywacie to. O, już trzy na jeden. Nie, już dwa.
Idę, idę,
Nie, i dwa na dwa.
Mamy to najniższy
O, ja pierdolę, to przyjeb. No, jak to przegrasz, to masz pika od razu. Dobrze.
Kopię.
Dobrze.
Markę wjebałeś
Dawaj,
O, wow.
Dobra, ugrywacie.
Chcieliśmy zeswitchować, a uderzyliśmy sami siebie.
Dawaj,
Wiedziałem, wiedziałem.
Powtóreczka, powtóreczka.
No, musisz.
Teraz nie było.
Dobrze. No, ugraj.
No, a to...
Nie ma, no. O, pikę ma.
Nie masz.
No, No,
Zajebisty jest, tylko że Jessica nie potrafi grać niestety sobie.
To prawda.
Do cipy to jest M V P ligi.
Ja potrafię.
No jest.
Kurna, i on tu nagle
Bardzo Mieczki bardziej zasłużył na M V P ligi.
Tak,
Że go kupiłem. Mogłem kupić Adoldziego za szesnaście
Czemu on siedzi kurwa w tym... W Gałkowie kurwa no.
Dobra. Kurwa, ja idę do kanciapy w tej rundzie. Mam to wyjebane.
O, dawajcie do kanciapy.
Weźcie Weźcie sekbanów, weźcie
Wszyscy, wszyscy.
Sekbanów.
No wiecie, że tam flagi nie ma, nie?
No ale no i co?
Jest.
Ale będą no...
Wiecie, że tam flagi nie ma?
Ale będą no myśleli no, że poszliśmy tam kanałami.
Actually, tam nie ma flagi, wiecie?
I przeczekamy, przeczekamy całą rundę, aż, będzie, aż podniosą flagę.
No.
I wyjdzie nie? I wyjdzie
No dobra.
Nie, no to nie.
No mocne, mocne.
A jak będą, to wychodzimy od razu w nich.
Nie.
Tak.
To tak pancerny chowaj się, żeby
Wylewamy się, dawajcie, wylewamy.
No, się wylewamy.
Wylewamy się jak jak wybarki desantowe.
Jak sobie nie wstawaj nagle.
To Sneakers.
No jeden się nie posłuchał niestety.
No ale nie, on tam miał być. Bo to podpucha była.
Naszego, no nasza respa chyba jest.
Blef.
Patrz, taki próbny.
Nie pokazuj tego czytania.
Jest tu ktoś?
Jest, jest, jest!
Dawajcie, idziemy!
Kto nie zalokował? Kto nie zalokował?
Na przykład, idziemy, idziemy!
Wylewać się, wylewać!
A oni są na midzie. Ty wszyscy.
Wylewamy się, wylewamy się!
Pułapka.
Niezła pułapka.
Ale pułapka, no, to pułapka jest.
Na mecze tak zrobić jakimś ligowym.
Tak.
No.
Zrobić. Ty, ale to wygrywamy. Dobrze.
Po prostu się rozjebali.
No i dobrze.
Nie mieli sami zjebali.
Pierdolamy się. Kawa jakaś jeździ. O nie! Przepraszam.
Biorą to na nas mają nimi.
Ile tam puszować, kurwa.
M V P plecy.
Ja.
Kurwa, co wozem się
Idziemy do w kanałach.
E, zobaczcie.
Do gania, do gania.
O kurwa.
No dawać do celi w kanale.
Na flagę, na flagę, na flagę.
Nie mogę, bo...
M V P się duelować.
O, jebany trafił.
M V P musisz Zostało tylko.
No, bo to M V P jest. Wygrasz to.
Jak na pięć
Idź, idź.
Rzutki tylko ma.
Idź. No idź, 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 idź.
Biorą te rzutki nas mają.
Chodź, chodź.
Kurwa, nie tak.
Pieniądze do kasa, pieniądze do kasa.
Weź, chodź.
Na miniaturkę.
Ale
Nie, no kurwa, oni tylko rzucają, nie?
Jaki ostrzał, kurwa, ja
Sejwuj, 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 sejwuj.
Sejwuj.
Jebane.
O, kurwa! Dobrze.
Dzięki, kurwa, dzięki.
Spoko.
Ty, ale to coś nie idzie, kurwa, na tego taru.
No bo my puszowaliśmy, po prostu oni czekają.
Bo oni jakieś taktyki robią, a my po prostu sobie gramy dla zabawy.
No.
Może dlatego, Jesse.
Dobra, i w tej rundzie, w tej rundzie.
Kurde, killerem, no.
Orzech, tak?
No, no, wejdźcie w panel wybierania wszyscy.
No czekaj, bo jeszcze się biją.
No tak.
Do ręki puszujemy z flagami w rękach.
To trzeba cwani zdjąć. Ciach Bajera. Ze szpilą.
Musi, musimy flagę donieść na flagę, bo inaczej przegramy.
Paid aktor, dobrze.
Flagę na flagę.
No dobrze.
I seek the tree, I seek the heaven when I'm brought down to my Yeah, I know.
Bij,
I know peace.
Bij, zabij.
Yeah,
Kto w Boga wierzy? Ej, prosto. Mecz Lisowczycy Deluge dzisiaj. Idziesz? Idziesz?
Ja pierdolę. Nawet ja, nawet ja zaproszenie dostałem od Alejandro.
Napisał ci, że miejsce nagranie gwarantowane? Czy nie? Bo mi napisał specjalną notkę.
Nie, oni chyba zdesperowani, że tam
Najprawdopodobniej przyjdzie, kogo my tu mamy i nawiązywanie, że hejter, hejter, kogo my tu mamy. No, to Alejandro w dobrym humorze.
Kurwa, kucek, kurwa, dolny. Ja pierdolę.
Nie, może... Może, może jakieś tutaj roszady, bo Szeki to nie wyrabia z formą.
Nie wyrabia z klikaniem.
Mo, mo, może jednak wrócił starej myszki i klawiatury na czas meczu.
But it knows.
Ja już wróciłem do formy prawie, że, ale na starym setupie. Bo co to, gdybyśmy grali w niedzielę, to byłbym w domu na swoim komputerze.
Ej, prostownik, istnieje coś takiego jak W na klawiaturze, okej?
Prawda, prawda, prawda.
Jak mam iść W, jak dostanę trzy hity od razu?
Nie, tylko, tylko kucasz i nic więcej nie potrzebujesz, spokojnie.
Nie, no tak.
Nie.
Rest my soul, grace.
Jest
No, Lanos, bestia, bestia, bestia.
O, ja żyję, stop! Ja myślałem, że
My sins and
Ja olbrzymi monitor, ja nie wiem, co tu się dzieje. Aż mnie odwinął. Szczerze zasłużyłem. Szczerze zasłużyłem. Nie
To było dobre, to było dobre.
On się zmęczy, prostownik, on się zmęczy.
Myślę, że powinniście honorowo zagrać na pięści, bo na piki nie ma sensu.
Małpa, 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 małpa.
Wow, emocje.
Myślałem, że mi grę sfrizowało.
Mnie trochę laguje, jakby robią dwa bloki, nic się nie stało jeszcze.
No się pato, pato, pato. Kurwa.
Taki kompleks, nie? Wjebałem dzikiemu.
<laughs>